Witam wszystkich. <clears throat> Tutaj już sobie zrobiłem przymiarki małe. To jest do tego filmiku, co wcześniej nakręcałem, sobie zrobiłem przymiarki, bo tu turbinę całkiem, kolektor trochę przerobiłem i turbina jest bardziej do silnika położona, jak widać. No i ten, i tu miałem taki odstęp, jak widać, tam jest pięć centów od tej pompy A B S u, ale ten, a bo ta pompa A B S u to w ogóle to jest elektryczna, nie? Tu nie ma podciśnienia, serwa, coś takiego. To jest silnik elektryczny, który pompuje o tą gruszeczkę tutaj u góry. Tą gruszeczkę, ta gruszeczka tu trzyma ciśnienie i po prostu, no fajny jest hamulec. To wiem, w Golfach też takie coś było, ale to w M K dwa albo trójkach jeden osiem G T chyba. Tak się nazywał Golf, to też miał taką pompę montowaną. A później stwierdzili, że jednak prościej jest dwie blachy wygiąć, założyć membranę i podciśnienie do tego, że to jednak jest tańsze, bo to było drogie w produkcji, taka pompa. No to już jest precyzja, nie? Także to silnik elektryczny jest dosyć duży, prawie jak rozrusznik, gdzieś go tu widać. No, tu jest silnik elektryczny. No i także zrobiłem odstawienie. Tak jak widać, yy, trzy centymetry jeszcze pójdzie na silnik ta rura. No i ta rura nie jest oryginalna, nie? Bo to tak na szybko było robione. No i tutaj pójdzie tak jak te kolanko widać, to ono tutaj siądzie na kolektor bardziej. Bo tak miało być. Znaczy wcześniej tak było, ale później plany się zmieniły, trochę to przerobiłem i inna turbina była i poszło bardziej na pompę, ale teraz muszę to skorygować, żeby to miało ręce i nogi, nie? No, tak to wygląda wszystko. Turbinkę możemy wyciachać. Turbinkę na bok położymy. Niech sobie tutaj leży. No. No i tak to wygląda. Kolektor trochę musiałem przerobić. Nieraz tam ludzie mnie pytają, a czemu ty, ty nie szlifujesz, Mirek, tych spawów? Ja to nigdy tego nie szlifuję, to jest normalnie z hamburgów zrobione. Pospawane grubo i tyle. A nie szlifuję tego nawet, nie tych odprysków nie usuwam. A po prostu te odpryski, które są poprzyklejane, to fajnie bandaż się trzyma. Nic nie zjeżdża. No i tak ogólnie to wygląda, nie? No i ta rura jest do skrzyni przymocowana. Tam gdzieś widać tą łapkę? Widać, tam z tyłu jest przymocowana, bo ogólnie to jest tak zrobione, że to ma mi nic nie latać, nie? I jeszcze jedna ważna sprawa, bo tu mam do bloku, mam Yy, przyczepione wzmocnienie turbiny. Dużo ludzi o tym zapomina, nie? Te wzmocnienie turbiny to jest po prostu po to, żeby wirniczek nam nie drgał w tej turbinie, bo wcześniej miałem takie akcje, że yy, miałem turbinę K dwadzieścia siedem, to była hybryda i zimną stronę miała K dwadzieścia sześć, a ogólnie to była od Porsche turbina i ten, ona była w bardzo dobrym stanie. Chyba po dwóch miesiącach jeżdżenia dostała wirnik, dostał dosyć luzów, to nie była jakaś chińszczyzna. I zastanowiło mnie, dlaczego te turbiny yy, tak szybko mi łapią na wirniku luz. Się okazało, że jak ściągłem ten stożek, gumę i jak dodałem gazu, to się okazało, że wirnik drży. W drgania wpada, takie wibracje śmieszne. No. Później tak jak zobaczyłem w Cosworthie, jest takie potężne wzmocnienie tej turbiny, jest przykręcone i tam jest naprawdę porządnie turbina i często ludzie o tym zapominają, a to jest ważna sprawa. No i tak to wygląda. Co, kolektor pójdzie w bandaż, bo ten stary ściągłem, a żeby było śmieszniej, to kurde, nie wiem, gdzieś tu są kawałki, ale ten bandaż, który był tu z włókna szklanego, on się stopił. Nie wiem, w ilu szkło się topi temperaturze, ale on się stopił. Jak go odwijałem, nie mogłem go odwinąć, bo on był stopiony. I także ten bandaż, no pójdzie ten, nie wiem jak to tam, inna jest technologia tych bandaży. Zapomniałem, jak one się nazywają. O, tu jest taki ten bandaż. On jest tam z innego materiału zrobiony i on się już nie topi, nie? A te, no ale to było dziesięć lat temu. Owijane nie było jeszcze tych bandaży, były tylko te z włókna szklanego i, i tak o. No i tak to wygląda. No i trzeba tą rurę całą odciąć, tą flanszę tu odciąć, bo to było na szybko, to jest do innej turbiny, te dziury są też do innej turbiny i to tak na szybko zrobiłem. Ale nie ma dużo roboty. Będę mógł to zrobić szybko, fajnie. No i tak to wygląda kolektor cały. No i to jest tak zrobione też, wszystko porobiłem tutaj, tak jest porobione, że dostęp jest do tych wszystkich śrub, żeby to odkręcić. No i z góry jak tu turbinę zakładamy, to tutaj klucz po prostu pasuje na wszystkie śruby. Nie ma jakiejś kombinacji, że tam coś trzeba kombinować, że nie ma kluczy, że nie ma dojścia. Zawsze tak, tak, zawsze robiłem tak, żeby to można było szybko rozmontować. Żeby to było prosto, zrobione, dobrze i żeby nikt nie musiał się później wkurzać, że nie może tego zdemontować.
No, i tak to wygląda. Trochę tu poszlifowałem, bo to musiałem na spawy, spawy, bo to tą flanszę przespawywałem i no i musiałem trochę frezem to podszlifować, żeby tam nie było zadziorów żadnych, że to jakiś tam wpływ może ma, cholera wie. Nie znam się na tym, to nie będę się wypowiadał, czy te zadziory by jakiś tam wpływ miały na to, na przepływ spalin. No i tak to wygląda ten mój do H C Turbo. No tutaj co to? Dwie przepustnice są. Fajnie, bo to jest no super, bo to jest pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt milimetrów każda przepustnica ma. Nie pamiętam, ale chyba pięćdziesiąt. No także dwie przepustnice jest porządnie zrobione, porządnie, fajnie. Kolektor jest, w ogóle kolektor jest zarąbisty. Bo kolektor to ma, jest taki równoległościowy, nie? Także on te rury ma wywinięte pod spód i wszystkie kanały są jednakowej długości do tego, do turbo, do zasysania. Tak śmiesznie zrobione, ale pod turbo jest idealne. No to jest ta pucha. No i tu były z tyłu ten system nieśmieszny, co tam klapa była, która to przełączała, żeby skrócić ten kolektor, ale pod turbo to wiadomo, że to niepotrzebne jest nikomu. No, tak to wygląda. No, zawór wolnych obrotów to jest zaślepiony, po prostu jest przekładka pod spodem jest zaślepiona i to wszystko, bo tu nie ma co się z tym pieprzyć, żeby jeszcze się męczyć z jakimiś podciśnieniami, nie? No, cewka jest tutaj. To jeszcze będę musiał to wszystko popoprawiać, kurde. No, bo tu jaki spływ do oleju jest z dwóch części, kuźwa, tak na szybko też łączyłem tu rurka, tu guma i taką. To wszystko trzeba zrobić porządnie, tak jak wcześniej było, kuźwa, to żeby syfy mi się nie nasypały do rury. Yy, do intercoolera. Chociaż tam jak syf padnie, to on małe szanse ma, żeby przejść przez ten intercooler, bo tam kanaliki są, tam by musiało być, nie wiem, jakieś tam drobiazgi przelecą, wiadomo, nie? Jakieś opiłki mogą przelecieć, tam małe. Opiłki to jeszcze pół biedy, najgorzej jak jakieś kamyczki by powpadały, to jest lipa. Bo to może porysować cylindry. No i tak to wygląda. I trzeba działać dalej. A tu jeszcze na tej, na turbince. O, tutaj jeszcze wam pokażę coś na turbince.
O, bo tutaj jak widać, nie? To też było wszystko na szybko. Tu jest podłączenie oleju, też tak badziewiato zrobione. Na szybko to heftłem i... Bo jechałem na zlot, to tak się robi, jak gdzieś się chce jechać. No i ten spływ oleju tak samo. Kuźwa, jaka ta turbina wielka. No i ten spływ oleju też tak samo jest taki badziewiaty, to wszystko trzeba porobić, nie? To jest ogólnie K dwadzieścia siedem turbina. Ona się różni tylko tym, że nie ma tej tutaj naklejki, nie? Tej, tej blaszki, że jest tej firmy, ale tak jak patrzyłem do tej K dwadzieścia siedem oryginalnej, to za dużo się nie różni. No, wirnik jest potężny. To jest sześćdziesiąt pięć milimetrów wirnik na wydechu. No i tu trzeba ładnie taką flanszę zrobić, bo to jest oryginalnie, to jest tak zrobione, że tutaj wchodzi flansza taka. Rurę muszę do, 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 dotoczyć tutaj, taką wyższą, i wtedy to się tylko śrubkami dociągnie do tej płaszczyzny i będzie wszystko szczelne. No ta to jest nieoryginalna i taką. Ona była tu do płaszczyzny, ale tu już uciekało. Gdzieś tam spaliny uciekały. Ogólnie to to wielki jest grzmot. Kuźwa. No i to i przez to, właśnie przez ten łącznik, nie, którego tutaj nie ma do bloku zrobionego, to często tak jest, że właśnie, że te tu turbiny potrafią nam się wyłożyć. O. Trzeba ją założyć z powrotem, turbinkę. A to jest proste, montaż tej turbiny to jest bardzo prościutki. Tu nie ma nic skomplikowanego, żeby zamontować taką turbinę. Śrubeczki, ciach, ciach. No i później tam to przykręcamy. I, no i tu widać, że te kuźwa to takie badziew jest. I tą rurkę trzeba tak, trzeba ją tu upierdzielić tam niżej, ale tiga teraz mam, to będzie łatwiej robota szła, bo to wtedy można wszystko ładnie to porobić, nie? To wiadomo, jak tak na szybko się robi, to taka lipa wychodzi. Ale działało. No i tutaj, jak widać, o, do tych wszystkich śrub jest dojście. Także, żeby odkręcić to z góry, to nie ma żadnego problemu. Tak samo z tej strony. No, do śrub jest dojście, tam jest następna dziura. Także jest, o, wszystko można ładnie Ładne są dojścia. Nie trzeba nic za wiele kombinować. O, tu jest następna dziura. Także to. I wtedy to cztery śruby. No i tu cztery. Przy flanszy są cztery. Trzeba, odkręca się, tam cztery, tu cztery. I po prostu turbina wylatuje, nie? I jak turbina wyleci, to już mamy dostęp do wszystkich śrub z kolektora. No i tu ten właśnie łączniczek, nie? Jest podłączony tutaj do turbiny, jest przykręcony. No musi tu być. Bez tego to jest lipa. Turbina takie drgania dostaje, że to szkoda tylko zakładać turbiny. No to tyle.